Cześć.
Co tam?
Mm. No co tam?
Ja już go sprzedałem.
Mhm. A procent dla mnie?
Co, ja mam sprzedać twoje tasery, a ty procent będziesz robił z tego?
No, chyba jakoś musimy się dogadać, tak?
Co się kurwa dzieje? Pierdolę, jaki korum, co jest kurwa?
Wiesz co?
Kurwa! E A Sports in the Games, halo?
Kamil, nie zgłoś nigdzie.
To ci się gdzieś chyba zgłaszam.
Lincoln ma podobne.
Się policzymy.
Ale nie ma białych.
Czy ty mi kurwa grozisz w tej chwili regres?
Uważaj ty jak chcesz.
Zrobić ci dziecko w parterze, czy co?
siedem siedem.
A, no tanie zrobię ci, no.
Hmm. Yy, ja już jestem bezpłodny. siedemdziesiąt pięć lat mam.
Dobra, poszło.
Nie no.